Najnowsze trendy w medycynie estetycznej to stymulacja skóry, czyli wydobycie tego, co najpiękniejszego w nas, pobudzenie tego, co może działać najlepiej w nas i tak właśnie działają stymulatory. O stymulatorach powiedziałam już kilka słów wcześniej, powiedziałam Wam o hydroksyapatycie wapnia nawet trochę więcej w specjalnym filmiku, a ten dzisiejszy filmik chciałabym poświęcić jednemu z najmocniejszych stymulatorów tkankowych, jaki obecnie jest dostępny, i jest to kwas polimlekowy. Bohatera dzisiejszego filmiku opisałabym tak. Jest to produkt inteligentny dla ludzi inteligentnych. Co mam na myśli? Na myśli mam to, że możemy spodziewać się od kwasu polimlekowego wiele. Możemy spodziewać się bardzo dużo, ale musimy wiedzieć i zrozumieć to, jak ten preparat działa, wiedzieć to, czego się możemy spodziewać i obserwować swoją skórę bardzo dokładnie, bardzo uważnie, jak się zmieniamy na przestrzeni tygodni, jak się zmieniamy na przestrzeni miesięcy. Kwas polimlekowy to jest preparat, który zdecydowanie jest dla osób cierpliwych. Efekty zabiegu nie są widoczne od razu, to nie są efekty wow, to nie są efekty metamorfozy, to nie są efekty na już, tu i teraz, kiedy chcemy wyglądać w tym momencie lepiej. To są efekty zabiegu, które widzimy po kilku tygodniach i znowu po kilku tygodniach też nie ma tego magicznego odcięcia, że już tutaj z nocy, z poniedziałku na wtorek wyglądamy super ekstra magicznie. Efekty pojawiają się po kilku tygodniach i później narastają przez kilka kolejnych miesięcy do tego stanu, kiedy jesteśmy zadowoleni z tego, jak wyglądamy. Do tego musimy się bardzo obserwować. Nie wystarczą tylko zdjęcia, nie wystarczą zdjęcia przed, nie wystarczą zdjęcia po. Musimy patrzeć, obserwować jakość skóry, jak ona się zachowuje, kiedy ją dotykamy, jak ona się zachowuje podczas naszej mimiki, podczas mówienia, podczas spania, odkształcania się, wtedy, kiedy jest zmęczona, kiedy jest trochę odwodniona, wtedy, kiedy wygląda dobrze, kiedy jest wypoczęta. Skóra po takim zabiegu zmienia się, zmienia się w czasie, zmienia się powoli. Z mojego doświadczenia powiem Wam, że na ten efekt warto jest poczekać, warto jest go obserwować, bo naprawdę to, co możemy uzyskać, jest tego warte. Kwas polimlekowy w medycynie znany jest już od bardzo dawna. To są takie początki XXI wieku. Na początku stosowany był na przykład przy niciach chirurgicznych, implantach, w leczeniu ran. Później, tak około o kilka lat później, zaczął mieć swoje zastosowanie także w medycynie estetycznej, w medycynie regeneracyjnej i teraz korzystamy z niego właśnie wtedy, kiedy chcemy poprawić jakość skóry, kiedy chcemy zwiększyć objętość na twarzy bez takiego sztucznego wypełnienia, tylko faktycznie zwiększyć Takie zapadnięcia w policzkach, kiedy chcemy pozbyć się bruzd, kiedy chcemy pozbyć się drobnych zmarszczek. Działamy też tym preparatem na ciało, na przykład na wiotkość skóry na brzuchu, na pośladkach, na udach, na ramionach. Czyli jak widzicie, zastosowanie jest bardzo szerokie. To nie jest typowe takie działanie na utratę taką objętości tu i teraz. To jest takie działanie na to, żeby wydobyć jak najwięcej takiej, powiedzmy, mięsistości naszej skóry, takich właśnie zapadnięć, żeby ta skóra zrobiła się taka bardziej zwarta, mniej wiotka, żeby nie była taka bardzo rozciągliwa się, żeby nie była taka luźna. Wtedy ta skóra robi się taka bardziej gruba, bardziej zwarta, troszkę może sztywniejsza, ale w takim dobrym znaczeniu. Po prostu jest tak jakby bardziej przyklejona cała do naszej twarzy. Jak działa ten preparat? Kwas polimlekowy działa w ten sposób, że podany w skórę właściwą, to są w zasadzie takie kryształki tego kwasu polimlekowego, zostaje tam w tych tkankach naszej skóry i wywołuje taki kontrolowany stan zapalny. Kontrolowany stan zapalny, który pobudza później komórki, które docelowo pobudzają ten proces tworzenia się nowego kolagenu. Dlatego na te efekty trzeba poczekać tak długo. Dlatego, że całe te procesy muszą się w skórze rozpocząć, żeby doszło do tej neokolagenezy. Czekamy, czekamy, spokojnie czekamy. Sam efekt utrzymuje się nawet do 2, 2,5 roku, więc jest to coś, co naprawdę działa, naprawdę, mimo tego, że ten efekt nie jest od razu, naprawdę warto na niego poczekać. Wiem, że to powtarzam już teraz któryś raz z kolei, ale czasami trudno jest zrozumieć to, że przychodzimy do gabinetu i ten efekt nie jest widoczny od razu, po 2 tygodniach znowu go nie widać. Chcieliśmy, żeby było coś lepiej, żeby nasza skóra wyglądała fajniej, a po prostu na ten efekt trzeba poczekać trochę dłużej. I tutaj zalecam dużo cierpliwości. Czasem jest tak, że oprócz takiego zabiegu z kwasem polimlekowym, na jednym zabiegu możemy wykonać także inne zabiegi, na przykład delikatnie wolumetryczne z podaniem kwasu hialuronowego, które da ten efekt od razu na już. Czyli możemy połączyć dobre z pożytecznym, możemy mieć ten efekt na już lepszego wyglądu, a na ten efekt poprawy jakości skóry po prostu poczekamy, aż potem to się wszystko połączy i w ogóle efekt będzie już rewelacyjny. Jakie są wskazania do wykonania takiego zabiegu i czy wszyscy się do tego kwalifikujemy? Absolutnie nie. Nigdy nie będzie takiego zabiegu, który pasuje wszystkim. Nigdy nie będzie takiego zabiegu uniwersalnego, że każdy z marszu może przyjść, wejść na taki zabieg zrobić. Trzeba mieć konkretne wskazania. Jakie to są wskazania? To jest utrata objętości skóry na twarzy, to jest tutaj tej części tego środkowego piętra twarzy, to właściwie tutaj policzków. Samego preparatu nie możemy podać na wszystkie części ciała, wszystkie części twarzy. Na pewno nie możemy go podać tutaj na czoło czy na bruzdy nosowo-wargowe, takie części mimiczne, nie możemy go też podać na szyję. Więc tutaj Same jakby przeciwwskazania do podania preparatu są ograniczające dla niektórych osób, tak samo jak jakość skóry. Nie możemy podać każdemu, nie każda skóra nada się pod ten zabieg, to trzeba faktycznie sprawdzić i wcześniej przed zabiegiem odpowiednio pacjenta zakwalifikować. Czy taki kwas polimlekowy także podziała na drobne zmarszczki, na bruzdy czy na blizny? Oczywiście, że tak. Wzbudzając cały proces tworzenia się nowego kolagenu, cały czas pobudzamy naszą własną skórę do tego, żeby się po prostu przeobrażała na zdrowszą, młodszą, jędrniejszą i tym samym walczymy także nie tylko o tą jakość i odbudowę objętości twarzy, ale także właśnie o te, walczymy z tymi drobnymi zmarszczkami czy bruzdami. Czy zabieg wykonujemy jednorazowo? Z reguły nie. Faktycznie zdarzają się takie przypadki osób, u których jeden zabieg wystarcza, ale z reguły powiem Wam, że to są takie między 2 a 3 zabiegi w takich sesjach co 4 do 6 tygodni, a później już mamy spokój tak spokojnie na 2, 2,5 roku. Ale faktycznie tą sesję trzeba przejść, żeby jak najbardziej pobudzić tą naszą skórę do tego, żeby ten kolagen produkowała. Tak jak wspomniałam przed chwilą, nie każdy nada się do tego zabiegu. Kwas polimlekowy, jak wszystko generalnie, ma też swoje przeciwwskazania i do takich, powiedzmy, bardzo, bardzo typowych przeciwwskazań do tego zabiegu to jest na przykład tendencja do nieprawidłowego gojenia się ran, do tworzenia się blizn przerostowych. W takiej sytuacji nie zalecam wykonywania takiego zabiegu, bo faktycznie może wyjść z tego więcej wad i trosk niż korzyści, więc tutaj to zdecydowanie odpada. Tak samo odpada nam ten zabieg przy czynnych chorobach autoimmunologicznych oraz tak jak zawsze odpadają osoby, które są w ciąży, które są w trakcie karmienia piersią, czy ogólnie choroby nowotworowe. Wtedy sobie czekamy, aż wszystko się uspokoi i już po tym okresie ciąży czy karmienia i po tym okresie obserwacji onkologicznej możemy z takim zabiegiem działać. To, co jest ważne i to, czego nie powiedziałam Wam jeszcze o tym zabiegu, to jest takie wyjątkowe dla kwasu polimlekowego, to jest to, że po zabiegu konieczny, bezwarunkowo konieczny jest masaż w miejscu podania preparatu. Taki masaż to nie jest nic, powiedzmy, specjalistycznego, każdy go może wykonać w domu, nie jest nic trudnego, żeby się nauczyć. Chodzi głównie o to, żeby trochę tą skórą bardziej ruszać, żeby te kryształki się do siebie nie łączyły, żeby nie nie łączyły się jak magnes i nie grudkowały pod skórą. I taki masaż wykonujemy regularnie, to jest taka zasada piątek, czyli 5 razy dziennie, 5 minut przez 5 dni, albo zasada dwójek, czyli 2 razy dziennie, 2 minuty przez 2 tygodnie. Opcja jest dowolna, dla każdego, powiedzmy tak, jak jest komuś wygodniej. Ja z reguły zauważyłam, że po prostu wygodniej jest 2 razy dziennie przy myciu twarzy rano i wieczorem poświęcić te 2 minuty na ten masaż twarzy przez te 2 tygodnie. Często jest tak, że już po tych masażach pacjenci mówią, że a już się przyzwyczaili do tych masaży i tak sobie robią je cały czas, rano i wieczorem. I ja tym bardziej się cieszę, bo każdy masaż to jest znowu pobudzenie skóry, pobudzenie układu krwionośnego całego na skórze twarzy, tym bardziej regeneracja i działanie anti-aging, więc 2 w jednym. Przyzwyczaiłem się do masażu, więc skóra Wam za to tak czy inaczej podziękuje. O kwasie polimlekowym można mówić dużo. Jest to na pewno jeden z moich ulubieńców, jeśli chodzi o medycynę estetyczną, o tą medycynę anti-aging, medycynę regeneracyjną. Naprawdę rezultaty są bardzo fajne, ale powtórzę, nie są te rezultaty wow, to jest coś, co odejmuje nam lat, po czym wyglądamy lepiej, ale to na pewno nie będą takie przemiany jak z Instagrama i to Wam powtórzę jeszcze raz, żebyście wiedzieli, na co się piszecie, że stymulatory to jest poprawa jakości Waszej skóry, ale naprawdę warto. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o stymulatorach, to zapraszam Was do innego filmiku, w którym opowiedziałam ogólnikowo trochę właśnie o mniej więcej tych preparatach, które są dostępne, na których ja pracuję, więc bardzo zachęcam Was do posłuchania, tak samo do subskrypcji kanału. <laughs> Dzięki za dzisiaj.